Dla nas różnorodność jest szerokim spektrum tego, w jaki sposób możemy się od siebie różnić. Od tych podstawowych różnic związanych z naszym wiekiem, płcią, narodowością, poprzez też te różnice wynikające z naszego doświadczenia zawodowego, różnych temperamentów czy sposobu rozwiązywania problemów. I głęboko wierzymy w to, że wszystkie te różnice sprawiają, że tworzymy silne zespoły, wzajemnie się uzupełniamy i efektywniej możemy dążyć do wyznaczonych celów. Projekt Różnorodni powstał jako inicjatywa strategiczna, której głównym celem było to, żebyśmy jako pracodawca zapewniali takie warunki rekrutacji i pracy, by każdy nasz pracownik i potencjalny pracownik mógł dobrze pracować, niezależnie od tego, co go wyróżnia od innych. Myśląc o naszym zespole, od początku chcieliśmy uchwycić jak najszerszą perspektywę. Dlatego zaprosiliśmy do zespołu pracowników różnych poziomów stanowisk, z różnych lokalizacji i postanowiliśmy realizować projekt w pełni zdalnie, co pozwoliło nam na częste spotykanie się pomimo dzielących nas odległości. Praca naszego zespołu została doceniona, gdyż otrzymaliśmy wyróżnienie w konkursie DB Awards for Excellence w kategorii Kultura.
Praca nad wizją i strategią zarządzania różnorodnością była jednym z pierwszych zadań, przed którymi stanął zespół projektowy. Ja jako task leader tego zadania wraz z osobami, które się zgłosiły, stanęliśmy przed wyzwaniem napisania wizji i strategii zarządzania różnorodnością w taki sposób, który będzie zgodny nie tylko z założeniami projektu, ale również z istniejącymi strategiami funkcjonalnymi oraz z główną strategią zrównoważonego rozwoju grupy DB Cargo Polska. Naszym celem było napisanie wizji i strategii w taki sposób, aby każdy pracownik czuł się komfortowo, pracując w naszej organizacji. Przy pracy nad wizją chcieliśmy podkreślić naszą otwartość na wszystkie wymiary różnorodności, nasze innowacyjne podejście oraz zorientowanie na tworzenie inkluzywnej kultury organizacyjnej. Wszystkie te elementy są również elementami zrównoważonego rozwoju. Przy pracy nad strategią chcieliśmy tą naszą wizję przekuć na konkretne kierunki działań, tak aby każdy pracownik mógł się zapoznać z wiedzą czy poszerzyć swoją świadomość na temat różnorodności, żeby dokumenty, które są potrzebne do zarządzania różnorodnością w organizacji, były wdrożone, tak żebyśmy mogli dalej tą naszą różnorodność rozwijać.
Kiedy już stworzyliśmy wizję, strategię i politykę różnorodności, przyszedł dla nas czas na kolejny krok – edukację. Zależało nam, aby szerzyć wiedzę i dobre praktyki z zakresu różnorodności, równego traktowania, przeciwdziałania wykluczeniu i dyskryminacji. Dlatego już po raz drugi zorganizowaliśmy Dni Różnorodności w postaci wirtualnych webinarów. Skoncentrowaliśmy się na trzech tematach: różnorodność międzykulturowa, mobbing oraz zachowanie równowagi psychicznej między pracą a życiem prywatnym. Zaprosiliśmy do współpracy organizacje takie jak Forum Odpowiedzialnego Biznesu czy Polskie Towarzystwo Prawa Antydyskryminacyjnego. Dni Różnorodności przybliżyły tematykę związaną z zarządzaniem różnorodnością, ale także dały praktyczne wskazówki do zastosowania nie tylko w pracy, ale również w życiu osobistym. Praca w tym projekcie wiązała się dla mnie z wieloma wyzwaniami. Szczerze mówiąc, jednym z bardziej kreatywnych zadań była redakcja i skład specjalnej sekcji w firmowej gazecie Insight.pl. Wspólnie z zespołem stworzyliśmy serię artykułów dotyczących wybranych aspektów różnorodności.
Praca z tym tematem była dla mnie ważna z różnych powodów. Może to zabrzmi dosyć górnolotnie, ale naprawdę uważam, że warto świadomie budować własne miejsce pracy. Natomiast stety i niestety to się nie zrobi samo, czyli bez naszego udziału to po prostu nie zagra. I fajnie było dołożyć taką małą kropelkę, ja wiem, że to jest tylko kropelka, ale to już jest ta kropelka, która może przyczyniła się do tego, że po prostu fajnie się tutaj pracuje w naszym zespole, mi, tobie, czy też innej osobie. Więc tak, to było fajne i dlatego chciałam pracować przy tym projekcie. Ta burza mózgów i ta praca kreatywna przed Dniem Różnorodności była bardzo cenna, bo nagle dostaliśmy kilkanaście tematów bardzo ciekawych i trzeba było wybrać trzy topowe tematy, które byłyby najbardziej interesujące dla naszych kolegów i koleżanek z całej organizacji. No i to było wyzwanie, ale wydaje mi się, że te trzy tematy były naprawdę, naprawdę warte tego, że właśnie to one zostały taką naszą złotą trójką.
Przystępując do projektu, obawiałam się, czy będziemy w stanie wypracować wspólne, jednolite podejście, wspólny kierunek. Jesteśmy przecież bardzo dużą organizacją, a temat różnorodności to wiele aspektów. Bałam się, że będzie trudno z wypracowaniem takiego spójnego, systemowego podejścia. Okazało się, że zespół projektowy doskonale poradził sobie z tymi zadaniami, był świadomy tematu, więc myślę, że odnieśliśmy sukces.
Nauczyłam się też i uświadomiłam sobie, po raz kolejny zresztą, jak ważna jest komunikacja i język, którym się posługujemy na co dzień.
Mnie bardzo zaciekawiły feminatywy. Coś, nad czym nigdy się nie zastanawiałam. Tak jak wielu z nas myśli, myślałam, że to są rzeczy, które są nowe, które to taki wymysł, który teraz ktoś wymyślił, a tak nie jest. Jak zagłębiłam się w to, okazało się, że to są... W ogóle pojęcie feminatywów było już przed II wojną światową i kiedyś było to zupełnie normalne. Używano je i nie było nic w tym nadzwyczajnego. Potem w czasach PRL-u ówczesny rząd postanowił, że bardziej takie nowoczesne będzie, jeżeli będziemy używać końcówek męskoosobowych. I feminatywy zupełnie wypadły z obiegu. W tej chwili już w ogóle się o nich przestało myśleć, a przecież słowa to kształtują nam rzeczywistość. Jeżeli przez całe życie słyszymy prezes, adwokat, to w naszym umyśle tworzy się coś takiego, że myślimy, że to jest właśnie przyporządkowane tylko męskim zawodom. A przecież są kobiety i bardzo dobrze się sprawdzają w tych zawodach. Nie zastanawiałam się nigdy, czym dla mnie jest różnorodność, bo to przecież nie tylko wiek, nie tylko płeć, ale także nasze doświadczenia życiowe, zawodowe, które wnosimy do firmy, nasze hobby, nasze pomysły, nasze talenty. Coś, co w każdej firmie ma wielką wartość. Bez względu na to, czy jesteśmy uczniami, którzy dopiero skończyli szkołę i uczymy się tutaj dopiero zawodu nowego, czy jesteśmy osobami starszymi, które mają już swoje doświadczenia zawodowe. Każdy z nas może coś nowego wnieść do firmy. Ze względu na to, co doświadczył do tej pory.
Różnorodni pracownicy wnoszą do naszej firmy bogaty zestaw doświadczeń życiowych i perspektyw. Dzięki różnicom tworzymy kreatywne zespoły i możemy lepiej realizować się w zadaniach. Dlatego też chcemy wspierać różnorodność i budować kulturę organizacyjną otwartą na różnice, w której po prostu jest miejsce dla każdego. Jestem przekonana, że różnorodność nie jest dla nas tylko modnym hasłem, ale jest to ważny temat w organizacji. To my, pracownicy, naszymi postawami, zachowaniami, tym jak traktujemy się nawzajem, jak się do siebie odnosimy, możemy tworzyć środowisko pracy, w którym każdy czuje się doceniany i szanowany.